Właśnie teraz te zdjęcia. Przywiesiłam wszystkie ramki. Chcę kupić Wika i parę rzeczy i zmienić wystrój mojego pokoju. Powiem wam, że jestem zła. Serio, jestem zła. Hejka kochani, witam was w szóstym czerwlogu. Ogólnie ja wstałam dzisiaj o dziewiątej. Rano montowałam filmik, bo wczoraj robiłam notatki z hiszpańskiego, bo właśnie zaraz mam sprawdzian. No i co? A, i rano właśnie wstałam o dziewiątej, montowałam film dwie godziny i jeszcze go nie skończyłam montować, no ale za jedenaście minut mam sprawdzian, więc tu już siedzę i się przygotowuję mentalnie. Jak zwykle nic nowego, mam rozwalone łóżko. W ogóle postanowiłam, że będę codziennie rano piła wodę z cytryną, więc wczoraj wieczorem sobie przygotowałam wodę z cytrynką. Wsadziłam do lodówki i dzisiaj rano ją wypiłam i powiem wam, że było to całkiem przyjemne, choć dałam półtorej cytryny na taką, no, z wodą. Nie wiem na jaką, co to miało być za pokazanie, ale po prostu było, no, sporo tej cytryny, więc muszę jakoś to, wiecie, jeszcze dodać wody po prostu, bo było bardzo kwaśne. No ale co, zabieram się za sprawdzian z historii. Jakiej historii? Z hiszpańskiego. Ostatnio z angielskiego dostałam czwórkę, by ktoś był zainteresowany. No i, no i co, zapraszam was do oglądania. Będziemy pisaliśmy hiszpański i powiem wam, co się działo, bo jakby było siedem pytań, to było czterdzieści minut, a jakby wszystko było, nic nie było A B C D, nie było czegoś takiego. Jedno było opisowe, trzeba było opisać swój dzień, uwzględniając jakieś godziny i czynności i w ogóle. Ale jakby nie można było wracać do pytań, więc niechcący dwa razy kliknęłam i pominęłam dwa pytania. Jakby i tak czasowo na styk się wyrobiłam i nie zdążyłam zrobić tak tych dwóch zadań tamtych. Więc no, słabo, ogólnie słabo. Strasznie słońce mnie razi. No, no tyle bym chciałam powiedzieć, będzie słabo. Hejeczka kochani, więc ja wstałam, mam świetny humor, bo tak, wstałam o dziewiątej, ale to jest mało ważne. Tym razem nie obudził mnie kurier, ale był u mnie kurier z fotkami, tak się cieszę, bo właśnie na stronce nine print zamówiłam sobie e, zdjęcia wydrukowane po prostu. E, dam wam link w opisie do tej stronki, bo wszystko jest tam super, macie różne formaty, na przykład możecie tak jak z Instaxa sobie wydrukować z różnymi tutaj rzeczami, to jest super. Tutaj mam jeszcze takie większe jak z Instaxa, mam też takie dziesięć na piętnaście do ramek, tu takie osiemnaście na trzynaście chyba do ramek, o ile się nie mylę. Coś takiego, ale mega w ogóle się cieszę. Zobaczcie, ile mam Naprawdę tego jest masa i one stoją takie puste i ja nie miałam jakoś motywacji, żeby yy, wydrukować te zdjęcia. No ale właśnie na stronce nine print to zrobiłam i jestem bardzo zadowolona z realizacji tego zamówienia. Moje zamówienie przyszło bardzo szybko, w ogóle czego się nie spodziewałam. Tu w ogóle jeszcze otrzymałam jakieś takie naklejki, taką taśmę, nie mam pojęcia, ale fajne, kolorowe. Nie wiem jeszcze, co z tym zrobię. Zacznę wam pokazywanie, tam zamówiłam sobie też parę takich rodzinnych fotek, ale to odłożyłam, bo po prostu mm, no nie pokazuję wam całej mojej rodziny, więc tutaj pokażę wam zdjęcia tylko z Klarką e, i chyba jakieś jest z Aurelką, ale to już wam pokazuję. A w ogóle to jeszcze jedno, e, bo wybrałam tutaj parę zdjęć dla Klary. Zobaczcie, to są Klary jakieś fotki, e, albo takie dla niej, bo Klara ma Instaxa, ale właśnie, no wiecie, i te wkłady tam są jakieś w ogóle drogie i w ogóle głupie, a poza tym no nie można, <laughs> no, może nie głupie, ale nie wiem, tak wydrukować wychodzi totalnie o wiele jednak, ale no dobra, no niech sobie go ma. Ale powiem wam, że właśnie, no takich starsze zdjęcia chciałam jej powydrukowywać i zobaczcie, wydrukowałam jej tutaj z takimi fajnymi, zobaczcie, za chwilę wam to wszystko pokażemy, ale zawołamy Klarę i zobaczymy jej reakcję na te zdjęcia. Kotki jej też tu wydrukowałam. Dobra.
Klarka!
Chodź, przyjdziesz? To jest taki cute, zobaczcie chociażby na takie kropeczki, serduszka. Chodź tutaj. W ogóle zobaczcie, specjalnie pościeliłam łóżko dla was, więc jakby... Chodź tutaj, siadaj. Zobacz, bo mam coś dla ciebie, zobacz, proszę. To są takie fotki jak z Instaxa, co nie?
Mhm.
Wydrukowane i zobaczcie z takimi tutaj wzorkami, takie tutaj serduszka. Tutaj mam, patrz, wydrukowałam tobie właśnie Jokerka i Belcie.
O.
Takie słodziaki. To jest jeszcze, o, no to jest też bardzo fajne, z takimi kwiatuszkami. Albo to, zobacz, w takim świątecznej ramce wydrukowałam, o.
Ja nawet to zdjęcie pamiętam z miniaturki, tak?
No, ale to jeszcze, zobaczcie, tu wam wyostrzę aparat, oczywiście nie chcę, no takim super świątecznym tle.
Dwa lata temu.
No, Klary takie urodzinki. Zobaczcie. Może tutaj się przeniesiemy i rozłożymy i pokażemy wam tak na kocu będzie łatwiej.
Becia!
No, Beciula też jest. Dobra, więc zobaczcie. Tutaj jest nasze zdjęcie z Aurelcią w takich maseczkach. Tu z Klarą mm, gdzieś tam na Starym Mieście. Jokuś, Belka. Tu Klara z, te, z tego roku w, z urodzin. Tu Klara też jak byliśmy w Łazienkach. Tutaj Klarka...
Dwa lata temu.
Chyba, no jakieś stare zdjęcie, ale mega mi się podoba to zdjęcie. Tutaj na Gibraltarze Klara miała małpę na rękach.
Tutaj urodzinki Klary w czym?
W sali zabaw.
W sali zabaw, o. I no, Klarka tutaj na spinaczce właśnie. Tutaj urodzinki, to były, to było trzy lata, tak, to było dwa lata temu, a to rok temu.
Dwa lata temu. To też. Nie, to też było. A nie, to rok było.
To było, no to patrz, tu widać nawet, że byłaś mniej, mniejsza.
Tak, rok to.
I tutaj taka Belcia, to Belcia jest taka słodka, co nie? Dobra, to są zdjęcia Klary, Klara są dla ciebie, a ja wam teraz pokażę moje fotki, które będę wstawiała w ramki. Dobra, i to są moje zdjęcia rozmiar dziesięć na piętnaście. Zobaczcie, tu mamy taką fotę z Klarą i Asią.
O, te same. Mamy jokerki.
No tak, tutaj mam takie ja pod Koloseum. Tutaj wydrukowałam trochę widoczków. Fontana di Trevi, to są moje zdjęcia. Tutaj jest y, Wenecja, tu też Wenecja i tu też w Wenecji. Tu moje zdjęcie z Klarką i trochę kotów. Ja mam świra na punkcie kotów i drukowania zdjęć kotów. Ja mogłabym mieć całą ścianę w ramkach z kotami. A tu już Jokuś, Belka i Jokuś.
O, jaki słodziak maluszek taki był wtedy.
No nie, to było ostatnio zdjęcie robione.
Ale tak wygląda jak taki maluszek.
No. I to są właśnie zdjęcia, które będę wieszała na ścianę. Jeszcze wam tu pokażę tego większego formatu. Właśnie teraz te zdjęcia. Tak, tutaj mam Klary. Takie bardzo ładne zdjęcie.
To już pokazywałyśmy.
Tutaj moje z Aurelą i <laughs> zobaczcie, jesteśmy we trójkę.
Tylko mniejsze. Ale Aureli skleiły włosy, ta maseczka.
Wcinam. <laughs> No ale nie widać tego, ale mamy maseczki tak słodko. Tutaj to nasze zdjęcie pod przystankiem metra. Tutaj znowu to samo, tylko w takiej wielkości, abym ja mogła sobie powiesić. Tu jest nasze słodkie zdjęcie z Asią. Tutaj Klary z świętym Mikusiem. Tutaj mojej Klary jest takiej jakbyśmy małe w Grecji. Zobaczcie, jaka Klara mała i ja w tle.
Ja nawet nie pamiętam, kiedy my byłyśmy w tej Grecji.
No trudno, żebyś pamiętała. Ja troszeczkę pamiętam. I tu malutki Jokuś i Bella i my w Dniolandzie. Dziękuję bardzo Nine Print za taką super paczkę. Naprawdę sprawiło mi to mega dużo radości. I powiem wam, że ja w ogóle uwielbiam drukować zdjęcia, bo to są wspaniałe wspomnienia, które zostają z nami y, po prostu wydrukowane, bo w telefonie wszystko może się zgubić, jak coś jest wydrukowane, wisi na ścianie, to jest na... przepiękne naprawdę, ja uwielbiam. Tu jeszcze mam takie dwie fotki, zgubiłam je gdzieś w takim innym rozmiarze, w takim kwadraciku. Tu jest takie zdjęcie, jak miałam sto tysięcy subskrypcji z balonikami. I tutaj małpa z Gibraltaru. <laughs> Takie też wydrukowałam na wspominkę, <laughs> że tak to ujmę. Joker! Przewrócisz ramki. No i zaraz będę wkładać w ramki, mega się cieszę. Więc kochani, ja się ogarnęłam, brawo ja. Bijemy brawa dla mnie. Mam bluzę, pomalowałam się, włosy spsikałam sobie szamponem, bo są już takie No, yy, zobaczcie, przywiesiłam wszystkie ramki. Wygląda to sztosiwnie. Mega mi się podoba, mega mi się podoba to nowe zdjęcie z Asią. Jest takie śliczne, mega mi się podoba, a w ogóle to za chwilkę jedziemy do Ikei. E, ogólnie chciałabym kupić parę rzeczy. Nie spodziewałam się, że stanie się to dzisiaj, ale chcę kupić w Ikei parę rzeczy i zmienić wystrój mojego pokoju. Mm, chcę dodać tutaj akcent pewnego koloru. E, możecie zgadywać w komentarzach teraz, bez oszukiwania, jaki to będzie kolor, który chcę dodać do mojego pokoju. Jeśli ktoś, ktoś jest moim takim uważnym fanem, to widzem, bo nie lubię słowa, strasznie słowa fanem, widzem, obserwatorem, to myślę, że będzie wiedział, jaki to jest kolor. Jeden z takich kolorów, który ja bardzo lubię. Więc piszcie koniecznie w komentarzach, a ja lecę do Ikei, mam nadzieję, że uda mi się zdobyć te parę rzeczy w tym kolorze, które bym chciała kupić. No, więc buziaki, do zobaczenia. Nie wiem gdzie. Hej kochani, więc właśnie wróciliśmy z Ikei. Powiem wam, że jestem zła. Serio jestem zła. Chciałam zrobić, mogę wam już w sumie zdradzić, bo nie było tego niczego w Ikei, co chciałam kupić. Poza e, ramkami, bo wszystkie te, które miałam, zużyłam. W ogóle... Sorry za mój bałagan z łóżka. Tu się dzieje jakiś Meksyk. Ale dobra, to jest mało ważne. W ogóle mam gdzieś tu brudną bluzę i tu brudną. To też jest mało ważne. Chciałam dokupić, chciałam zrobić w moim pokoju żółty akcent. Chciałam zrobić żółtą pościel, żółty koc i żółte poszewki. I wiecie, co było w Ikei? Nic nie było z tych trzech rzeczy. Poszewki były, ale żadna mi się nie podobała. I jedna, która mi się podobała, okazało się, że wycofują ją w ogóle z Ikei i była tylko, wiecie, ta na wzorze jakby do zobaczenia. Do kupienia nie było. I po, kołdra była, ale była o nieładna. Koca, koc był jakiś taki, taki żółty, taki jakiś przeżygany, jakiś taki, nie, on nie podobał mi się strasznie. Kupiliśmy jedynie ramki, nie martwcie się, nie są to ramki tylko dla mnie. Są to też ramki dla Kary i na przedpokoju tutaj mamy też taką galerię właśnie zdjęć rodzinnych i tak dalej. I to są właśnie do tego ramki też. No ale parę tych ramek też jest e, dla mnie, ja zawsze jak jestem w Ikei, to kupuję te ramki i zawsze je mam w szufladzie na zapas i jak mam jakieś ładne fotki, e, to drukuję. O, ała, no. I jeszcze co kupiłam, e, to kupiłam takie pudełko, bo mm, trochę szampony mi się nie mieszczą w pudełku na zapas i muszę właśnie takie pudełko postawić i tam z tyłu za szafką. Tego nie będzie absolutnie widać, ale muszę to postawić, żeby tam przerzucić trochę szamponów. Trochę crazy, ale no już tyle ich mam, że... Ale jakie to pudełko jest takie mm, dobre jakościowe, to nie jest takie papierowe, tylko takie, no dobra, no jest papierowe, ale takie lepszy papier.
Że tak to ujmę. W ogóle było sporo ludzi w Ikei, no ale tam mieliśmy maseczki, zachowaliśmy odstępy, więc powinno być e, git, ale jakby nawet nie umiem otworzyć tego pudełka, więc ciekawe. A, już wiem chyba. Dobra. A Boże, a może jednak nie, nie wiem. Okej, udało mi się to chyba złożyć, ale takie serio solidne jest to pudełko. Nie pamiętam, ile ono kosztowało, ale całkiem takie porządne. Wam powiem, że jest porządniejsze od tamtego, którego tam mam na szafce. Nie no, fajne, fajne. Taki mój shopping. Nie jestem zadowolona, nie jestem zadowolona. Miałam je tak ładnie w pokoju, chciałam nawet takiego koloru tutaj, byłam tego żółtego misia i tak chciałam mieć żółty kocyk na łóżku, żółte poduszki, żółte prześcieradło, nie prześcieradło, tylko pościel, ale nie było niczego takiego, więc słabo. No ale może uda mi się gdzieś zamówić przez internet, choć nie uda mi się raczej pościeli, bo pościel to ja mam tą ikeowską, a nie ma nigdzie chyba tych poduszek do, do kupienia po prostu. W sensie poszewek na poduszki ikeowskie. Mam nadzieję, że rozumiecie. Osoby, które mają poduszki z Ikei, wiedzą, jaki to jest problem. No, dobra. Zmykam. Yy, idę ogarnąć tutaj w tym pokoju, bo gdzie jest niezły bałagan. Kochani, powiem wam, że to pudełko mi się udało i stoi ono idealnie o tam w dziurze. Mo- mogłabym sobie kupić jeszcze jedno, żeby stało na tym. Zrobię sobie zdjęcie tego pudełka, żeby wiedzieć, jakie to. Jak będę kiedyś w przyszłości w Ikei, to sobie kupię drugie, żeby stało na tym. I tam się właśnie przełożyłam te szampony, bo jest ich dużo. I po prostu bałam się, że szuflada mi się załamie. Z rzeczami do włosów na zapas. Upsi. Upsi, upsi. No ale ogólnie jeszcze powiem wam, co kupiłam w Ikei, bo kupiłam jeszcze bardzo fajną taką jakby karawkę. Nie wiem, czy tak się mówi, ale to jest jakby taki, taki jakby wazon, tylko nie na kwiaty. I, i tam właśnie na wodę z cytryną i z takim korkowym zamknięciem i wyciskarkę do, taką po prostu, taką, tak się nakłada i tak się wgniata cytrynę i powiem, to jest tak, no, no nieważne. No takie coś do wyciskania cytryny, bo ja teraz piję wodę z cytryną, a jeszcze dzisiaj dołożyłam sobie mięty, żeby mieć na jutro, już nie mogę doczekać, będzie taka pyszna, zimna, z rana, przepyszna. Więc kochani, jest dwudziesta trzecia pięćdziesiąt dziewięć, dokładnie tak, dwudziesta trzecia pięćdziesiąt dziewięć, więc mam ostatnią minutę, aby się z wami pożegnać. E, ogólnie to tak, mam nadal bałagan w pokoju, niczego nie sprzątnęłam, na podłodze mam jakiś e, syf, tu mam mnóstwo ramek, jeszcze, jeszcze dzieje się tutaj cyrk. Mm, ale tak, podmontowałam tego vloga, którego wy oglądacie. E, później poszłam robić pazury mojej mamie, powiem wam, że wyszły nam przepięknie, bo ja robiłam, e, najpierw ściągnęłam kolor, e, zrobiłam żel, później moja mama sobie zrobiła kolor u jednej ręki, a ja zrobiłam jej kolor u drugiej ręki i wyszły naprawdę ładnie. Jestem zadowolona, bo coraz ładniej wychodzą mi paznokcie, e, ale robiąc, ściągając kolor mojej mamie, sobie trochę zrypałam mojego paznokcia.
Więc szybko ściągnęłam kolor i pomalowałam samym kolorem i topem leje mega deszcz. No. Ja jutro mam dużo, dużo będzie jutro się działo, w sensie mam dużo pracy, więc za dwa dni będzie kolejny vlog na kanale, a ja wam dziękuję za oglądanie tego vloga. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeśli tak, zostawiacie kciuki w górę, subskrybujcie mój kanał i dzięki. Pa!